Cześć, witam was bardzo serdecznie w tym odcinku serii Wasze Epickie Bitwy. Dzisiaj zobaczymy sobie pluton dwóch graczy, może nie wybitnych jakichś, w przeciwieństwie do tego ostatnio był Fame, dzisiaj troszeczkę można powiedzieć gracze słabsi, ale mimo wszystko dalej zagrali bardzo dobrą bitwę. Jeden na AMX 50B, drugi na T57 Heavy. Także jedziemy z koksem. Mapa to Himmelsdorf, tryb to bitwa spotkaniowa. Chciałem powiedzieć Erlenberg, ale na szczęście się powstrzymałem. No i jedziemy na górę, jedziemy na górę. Jak widzimy tutaj sporo czołgów na tą górę jedzie. T54A1 i RHM, także Tiger 2. No naprawdę cały prawie team, tylko żółwik tak naprawdę i T30 zjechali. Nie, IS-8 jeszcze. Nie, no to nie tak źle. No, czyli zapowiada się starcie na górze, prawda? Zapowiada się starcie na górze, ale szczerze wam powiem, że uważam, że w tym trybie zdecydowanie lepszy jest dół. Dlaczego dół jest lepszy? Ponieważ z dołu, moi drodzy, możecie podjechać pod ten nasyp, przy którym stoi teraz T57 Heavy, bez spota, rozumiecie? Podjeżdżacie sobie tutaj od lewej dookoła, od linii G9, wjeżdżacie na G0 tutaj spokojnie, bez żadnej presji, że zaraz, co nie, będzie jakiś problem i dostaniemy pestkę. Tutaj E7 wyjechał i zobaczcie, może miał najlepszego spota, najlepszego to może nie miał, ale po prostu nie miał prawa wyjechać, no zginął od razu, prawda? Dlatego tu wydaje mi się lepszy akurat w tym wypadku, ale za to no tamci mogą teoretycznie jakby mieli jakiegoś nowego czołga, no na wieżę wystawić tylko i strzelać, prawda? Więc no plus taki, a nie inny byłby. No i tutaj podjeżdża Doc. Tutaj kolega ma nick T-Doc 99, ale a w ogóle ja powiedziałem, jakim czołgiem gra? A, chyba nie. AMX 50B, moi drodzy, AMX 50B to jest czołg z dla mnie bardzo ważnym znaczeniem. To była moja pierwsza dziesiątka z magazynkiem. To był mój ulubiony czołg 10 tieru przez jakiś czas, kiedy jeszcze nie miałem Batchata, nie było EV-a, no to była moja ulubiona dziesiątka. Tym czołgiem grałem zawsze na CW. Praktycznie. I ludzie uważali, że czołg na początku jest słaby, ale jak zobaczyli, jak na CW robię po 7 koła damage'a w padzie, no to zmienili zdanie. Zmienili zdanie. T57 Heavy wtedy nie było, przypominam, żeby tutaj nie było jakichś porównań teraz. Teraz wiadomo, T57 Heavy jest bardzo ciekawym wyborem, ma lepszy pancerz. Możliwe, że także chyba jest niższe też, no i także ma lepszy reload, ten sam damage, chyba tylko ma penetrację gorszą. Tutaj jest 257, a tam ma... Nie, no, to chyba taka sama jest penetracja na zwykłej amunicji. Także z tym akurat się nie wstrzeliłem przy porównaniu.
No i co? Tutaj jak widzimy mamy KTK i jeden obrywał, ale stwierdził, że zmieni cel i będzie jego kolejnym celem Tiger 2 tutaj zebrał chyba 3 pestki w tył i spłonął jeszcze tam, płonął, ale go dobił w trakcie. No więc mówię, tutaj na razie jest bardzo dobrze wszystko zagrane. Na początku widzieliście pewnie, było parę strzałów z Golda, ale no to dlatego, że no było ryzyko, że na wjeździe będą jakieś twarde cele, pewnie dlatego na początku załadował Golda, ale potem już, oczywiście teraz już na zwykłej amunicji tutaj na spokojnie sobie jedzie. Mausa w tylną część można strzelać, tak? Bez problemów, to kółko takie z tyłu jest, ale jeżeli strzelacie w wieżę od boku, to musicie uważać, żeby nie strzelić ją pod kątem złym dla was, bo jeżeli strzelicie źle, to po prostu będzie ding. Tutaj jeszcze chyba ostatnia pestka nie trafiła w ogóle, także no był problem. No ale jeszcze kap tutaj leci, to już w ogóle. Ale to jest spotkaniówka, więc tutaj jest dużo czasu na powrót na bazę, to akurat nie jest problemem. No i jedzie teraz środkiem na fałeczkę. Pod mausa to jest podmaus? Tak, to jest podmaus. Na dwa strzały podmaus akurat nie jest problem do tego czołgu. Ale nie, zobaczcie, jednak jak Pantera 2 się zaświeciła i no ona bez szans jest, no co no, kurde. Jeszcze tutaj pożarek. Akurat miał złotą gaśnicę kolega. Akurat tutaj Tedok nie ma złotej gaśnicy i powiem wam szczerze, że to jest akurat może nie, może nawet błąd, ale no zależy jak kogoś stać. Taka informacja dla niektórych. Tutaj da się przejechać. Tu gdzie teraz pokazuję ta tutaj strzałeczka. Tutaj można tak przejechać. Jakby ktoś był zainteresowany i nie wiedział. Także jeżeli by ktoś chciał temu podmosowi wyjechać na plecy, to nie musiałby jechać tędy dookoła, tylko wystarczyło, żeby skręcił i przejechał i go objechał, prawda? Ale to taka informacja, jakby ktoś nie wiedział. No i co? Tutaj WZ-120 na hita. Chciał pomóc tutaj swojemu koledze Chrisowi T57 Heavy i go tego WZ zdjął, no ale Waffentrager Panzer 4, no tam na tym środku jednak tutaj go zdjął. No tutaj już jest taka sytuacja końcowa, można powiedzieć, bitwy. Zostały trzy czołgi, z czego jeden Tedek, jedna Arta, jeden podmaus. Tak na dobrą sprawę, zdarzyło mi się nawet raz zginąć na hita AMX 50B od artylerii, mając 200 HP, ale to było akurat od GW typa 100.
GWTP 100 nie gra tutaj. Nie ma GWTP 100 w tej bitwie, jest tylko EV304, tak? Nie, 207, Boże. Pomyliło mi się z tą małą arterią szóstego poziomu. No więc nie ma tego problemu. Tutaj jest błąd, o którym warto wspomnieć. Kolega, wyjeżdżając na tego Waffentragera, powinien od razu celować w to miejsce, gdzie stał, prawda? No a tego nie zrobił, tylko miał troszeczkę opóźnienia. No to jest błąd, ale błąd, który można poprawić następnym razem. I tam jeszcze była na początku taka sytuacja, jakby na tej górce chyba zjeżdżał, tam były lagi, no to ping, wiadomo, rzecz zmienna. No i tu jest końcowa sytuacja bitwy, dwa czołgi zostały, w tym jedna arta, no i powoli szykuje się do wyjazdu, kiedy nagle wyświetla się FV207, arteria brytyjska, no akurat najgorszy moment dla niego, wyjechał i bez szans, tutaj jeszcze podmaus i tym sposobem w parę sekund zdejmuje dwa czołgi nasz Tedog. Mimo że gracz pomarańczowy, to jak widzimy, poradził sobie bardzo dobrze. Według mnie na ten kolorek tego gracza nie wpływa może sam poziom, tylko warunki, w jakich on gra. Pierwsze, widzieliśmy zmienny ping i widzimy 22 FPS, no to nie jest bardzo mało, więc jeżeli mam oceniać w tej chwili, to mi się wydaje, że może tu nie jest wina do końca możliwości, jakie ten gracz ma, bo mógłby być nawet zielony i niebieski, ale może możliwości sprzętowe tutaj internetu nie domagają, ale to jest bardzo poważna sprawa, znaczy poważna, Boże, bardzo niejednorazowa sprawa, bo dużo graczy jest takich, którzy mają słaby sprzęt, mają mało FPS-ów, sobie duży ping, słaby ping to byłby pozytyw akurat, więc no wielu graczy się marnuje po prostu, bo ma takie kiepskie warunki, no ale to zależy też od miejsca zamieszkania, od możliwości finansowych na sprzęt, prawda? To są inne już powody. No i tyle. To jeszcze może tylko pokażę wynik bitwy i będziemy kończyć. Dobrze, to jest wynik T-Doga. 2067 expa, 105 tysięcy kredytów, 7802 punkty uszkodzeń, 8 killi i dość krótki okres bitwy, czas bitwy 6 minut 49 sekund. No, co mogę powiedzieć w tej chwili? No, szybko sobie poradził z przeciwnikami i po prostu spodziewał, tak? Było parę błędów, ale to wspomniałem o nich w większości. Mam nadzieję, że jeżeli gracie tym czołgiem, to ich nie popełnicie. Dobra, także to wszystko. Dziękuję za uwagę. Na razie, cześć.